Zobaczcie, pałac jest tu. Oni nie chcieli ze mną iść. Jestem w Glince, bo przygotowujemy dokumentację do programu na Hi!History i muszę pójść takim tunelem, ale jest świetnie po prostu. Wzięłam kurtkę starą, bo tu są same jeżyny. Uf, i chyba gdzieś jestem. Idę dalej, zobaczcie. Jest tunel. To jest taki pałac, o którym się mówi, że to jest pałac samobójców, dlatego że tutaj straszy. No, ale tunel jest. Glinka leży blisko góry i jeżeli znacie takie słynne zdjęcie, pokażę to jeszcze, na którym jest stara brama, to właśnie jest ten pałac i ów. Oh, dotarłam. No i wejdziemy razem, no bo naprawdę tu jestem sama. Idziemy, idziemy. Na razie, no na razie tak zwyczajnie, ale tu coś się zaczyna dziać. No. I dodam, straszny wózek. Ciąg dalszy nastąpi.